Ale to siedzenie kurwa śliskie.
No od flaka.
<laughs> Więc siemano, witajcie, z tej strony Hubert, witam was w kolejnym vlogu na kanale Rolnicy z Podkarpacia.
Witam, dzień dobry.
Dzisiaj ze mną Zeti Max, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
No, także nie wiem, czego kojarzycie, jak nie, to zapraszam na kanał, oczywiście, link w opisie. No i co, dzisiaj jak widzicie Zetorek, kurczę, 7211.
O, proszę bardzo, jak ładnie.
Jedziemy, o, proszę bardzo.
Zastawione wszystko. Poradzimy sobie.
O.
Zrobimy ładnie tłuczonko.
No i dzisiaj będziemy sobie... O kurwa. <laughs> O, jaki kurwa Forester stoi. No i co, dzisiaj będziemy coś tutaj sobie tak śmigać Zetorkiem.
Coś pod normę, nie?
Jo. A, kurwa. O, <laughs> o, tym to idzie, kurwa. Także walnijcie subika i łapkę. Dla Zetorka tutaj, bo Zetorek burzy. Jeszcze Zetorów na kanale nie było. A, cholera jasna. O kurwa. Chyba zaczekaj, wyjdę coś z zewnątrz nagrać. Kurwa. Ej, o. Nie, na dół czy do góry?
Do góry.
Do góry, o. Kurwa. O.
Ty, tylko co, jechać pomału czy szybciej troszkę?
A jak chcesz, jak tempo se dobierz.
Poradzisz sobie.
<laughs> Panie, co pan tak zapierdzielasz?
Bo to, panie, czyste pole.
To z wyższej półki, panowie i panie, patrzcie się. Daj mu tam! A? Panie, paliwo drogie, kurwa! No i tak wygląda oto Zetorek. O.
O, proszę bardzo.
Co pan powie o tym ciągniku?
Na wizji klimatronik otworzymy.
O cholera. No także Zetor tutaj 7211. Proszę bardzo, pokażemy. Stan igła.
Nic nie stuka, nic nie puka, troszkę ryczy, ale moim zdaniem to nie wada.
O. A, ten moc. Aż od razu kurna się ten w uszach dudni, nie? No i co tutaj jeszcze? No jak ktoś ma Zetora, no to napiszcie w komentarzu. Oczywiście, tak.
Hubert wam tam serduszko ładnie przypnie.
Jo, ja przypnę serduszko elegancko. No i co tu dużo mówić, no. Dzisiaj krótki vlog będzie raczej taki o, głównie przejazdowy, bo roboty nie ma.
No, co tu więcej robić właśnie?
<laughs> Roboty nie ma, ale przynajmniej się można przejechać, nie?
Tak jest.
Także co, no. Co tu dużo gadać, no nie wiem co gadać. <laughs>
No nic nie gadać, jechać.
Co tu nie gadam, no to kurwa czekaj, siadamy i jedziemy. O cholera, drzwi przymknijmy, kurwa, o. O kurwa, kurwa. Ja pierdykam, jak to zajebiście. Tak to można jeździć.
Proszę bardzo, o, to mu się podoba. Jak ładnie.
A chłopie, jak masełko. Jeździ, skręca, hamuje.
No, faktycznie, hamulce też ma.
Kurwa. Lepsze niż 30. <laughs> O, asfalcik, elegancki. Ale bez zgrzytu idzie.
No to panie, synchronizatory eleganckie.
Żadnych luzów nie ma.
Nie no, nie gadaj, nie gadaj.
Wszystko gra i piszczy. O, Passacik może stoi. <laughs>
No.
Elegancki.
Pijany kierowca stanie.
To może mnie odwieziesz, co? Ja Passata ci zostawiam w zamian.
Dobra, stoi.
Dobra, jest, przycięte. <laughs> No, także ja mam Zetora, to ma Passata. <laughs> Ale ten komin lata jak łopata.
To tak ma być.
A, <laughs> chyba, że tak. Przejazd przez wioskę, nie?
Oczywiście.
O, cholera jasna.
O to. Ustąp pierwszeństwa to ładnie ustąpimy. Także nawet zawrócimy, ale dobra. Oj, oj.
O! Jezu, jaki to ma skręt. Pierdykaniec. A! Po dziurach, ale idzie. Pasowałoby jeszcze takiego snapa nagrać, cholera jasna. Mamy 6,5 minuty, więc...
O, ale będzie film porządny.
Będzie film jak cholera, dobra, czekaj. O. Chorowy kierowca.
Tak jest.
Petorek może. Idzie, co ma nie iść? Cholera jasna. O Panie Boże, daj mu... O Jezu. O Boże święty, kurwa. Kurwa, następny. Ale wypadnę stąd. O.
Dobra, to teraz robimy ci szkołę jazdy. Bo ty, z czego co wiem, taką furą się jeszcze nie widziałem, nie woziłeś.
Doszkalanie. Jo.
Kurwa.
Dobra, kurcza. Zasiadamy za stery tutaj oporowego Zetora. Poczekaj tam, czy to będzie. Dobra, power się założę.
Sprzęgło, proszę pana.
Do końca.
Do końca.
I to była jedynka.
Tak jest.
No to jadymy.
Dobra, pierwsze kroki poczynione, to już jest dobrze.
Dwójeczka, <laughs> o kurwa. No to jest kurna sprzęt, wam powiem widzowie. Tym to bym mógł jeździć. Tu jako kurwa zapiąć jako kurwa przyczepę albo jaki pług. O. Sprzęgło trochę ciężko chodzi, ale takie niewyrobione jeszcze. <laughs> Ale jest. O, tu można zabrać pasażera. Tu można zabrać pasażera ze dwóch jeszcze. Tu jeszcze by się jeden zmieścił, więc na jaką imprezę to...
Cała rodzina się tu zmieści.
No, do kościoła można jeździć.
Otóż to.
Kurde. Czekaj, może tym nagram, kurwa, chłopakom, bo oni w końcu nie wiedzą, że ja Zetorem jeżdżę.
Za PKS może robić.
Kurwa, ale tu chłopiec jak masełko. Czekaj, bo tu kurwa dziury jakieś, żeby mnie nic nie ujebać. No zajebista jest ta miękka ośka, kurwa.
No.
To jest, chłopie. O Jezus Maria, urwę następnemu. Gdzie te chuje są? Tu są.
No tak wiesz, między 60 nie, a to, no to już jest przeskok praktycznie.
O. Kurwa, proszę państwa, no. Elegancko. A kurwa, noga trochę zlatuje z gazu, ale trudno. No tym by można było pojeździć. Zaraz odpalamy, kurwa, na krótko. No co, chyba trzeba...
Gdzie to masz grupę z tymi youtuberami?
Jo, z tamtymi też mam, no.
Oho, ho.
No co, chyba jedziemy, nie?
No.
No, nie ma co tak kurwa jeździć bez celu, ale... Kurwa, nie mogę się do tego gazu przyzwyczaić. Wiesz, u mnie jest kurwa...
Dużo osób mi to mówi, tak się co przesiadają, czy czegokolwiek innego, też że gaz to jest ciężko będzie. O kurwa.
A, to jest wygar, proszę państwa. Ile to jedzie na maksie?
Około 30.
No co, zajeżdżamy chyba tutaj już na bazę, że tak powiem. Też tak kurda. O. Idzie, Fetor, idzie. No. Że tu już wjazd do garażu ci zostawię. Jeszcze na hamulce. O.
Hamuje? Na dół, na dół, na dół, panie.
Kurwa. Jest luz, jest luz.
Dobra.
To jeszcze przejeździk, o. To już jest sprawa, proszę państwa, to już kurwa. To już nie są przelewki, o.
Ale powoli będziemy kończyć ten nudny odcinek. Jak to zwykle u mnie na przykład na kanale bywa.
O, ręce zaciągnął. Ile mam minut? 12 minut, także co?
Oho.
Dziękujemy za uwagę, za oglądanie.
Dzięki bardzo.
Zapraszamy do niego na kanał, może coś tam się już ino pojawi, kto to wie, kto to wie.
A, sam bym to chciał wiedzieć.
<laughs> No, także zostawcie łapeczkę w górę i do następnego. Siema.
Na razie.